Huh. Now look at them yo-yos. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working. That's the way you do it. Let me tell you, them guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color T Vs. To the little faggot with the earring and the makeup. Yeah, buddy, that's his own hair. The little faggot got his own jet airplane. The little faggot, he's a millionaire. We got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color T Vs. Move out, move out. Huh.
Got to install microwave ovens, custom kitchen deliveries.
We got to move these refrigerators.
We got to move these color T V.
Look at here, look at.
I should have learned to play the guitar. I should have learned to play them drums. Look at that mama, she got it sticking in the cameraman. Uh, we could have some. And he's up there. What's that? Hawaiian noises. He's banging on the bongos like a chimpanzee. Oh, that ain't working. That's the way you do it. Get your money for nothing. Get your chicks for free. We got to install microwave oven, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color T Vs. Listen here. Now, that ain't working. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V.
Dzisiaj taka nasza podróż do współczesnych willi opuszczonych możnowładców.
Ain't working. That's the way you do it.
Widać e, ślady, ślady przepychu wszystkiego, co towarzyszy budowie dzisiejszych takich obiektów dla ludzi, którzy mają pieniądze.
Money for nothing.
I widać, jak to jest chwiejne. E, Na zaproszenie grupy z Poznania dzisiaj eksplorujemy opuszczony pałac, można powiedzieć, pod jednym z dużych miast, w którym naprawdę widać skalę przepychu i tego wszystkiego, co w dzisiejszych czasach towarzyszy takiej właśnie budowie. Zapraszam do obejrzenia odcinka o opuszczonym, opuszczonej willi.
Huh. Now look at them yo-yos. That's the way you do it. You play the guitar on the M T V. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working. That's the way you do it. Let me tell you, them guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave Ovens, custom kitchen deliveries. We got to move these refrigerators. We got to move these color T V. To the little faggot with the earring and the makeup. Yeah, buddy, that's his own hair. The little faggot got his own jet airplane. The little faggot, he's a millionaire. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery.
Są jakby teraz materiał przed chwilą był z góry, a teraz jesteśmy w środku, w tym obiekcie. Główne drzwi imponujące, przynajmniej z trzy metry wzrost wysokości. Wchodzimy dalej, ty ten obiekt bardziej znasz, ja jestem tu drugi raz, ale i skala tego jest mega imponująca. Tu są naprawdę kolumny, które naprawdę też robią wrażenie. Do góry taki, takie pięterko budynku, taka, taki amfiteatr, jakby można powiedzieć. Coś tutaj wspaniale witać gości, co?
Tak jest.
To jest właśnie coś, co to jest coś, co robi tutaj skalę tego wrażenia w środku, jak to wygląda, jak to, jak to można powiedzieć.
Tak miało być.
No ja poczekaj, ja wejdę z góry, żeby uchwycić bardziej to, to, tą, tą skalę tego, tego wejścia. A my będziemy się przesuwali szybko po budynku, żeby uchwycić te chwile, które, w tych, których ten budynek jeszcze może, jakby to powiedzieć, istnieje. No, wysokość jest dosyć, no wysoko. Ciężko mi to określić na, na ten, ale jest dziesięć metrów.
Co najmniej. To na pewno.
No tutaj są, są ślady jeszcze po, po kloszu. Tutaj po prawej stronie są takie pomieszczenia techniczne, po lewej też. To jest nic ciekawego, można powiedzieć. Tutaj są wejścia na poddasze, nieużytkowe, ale duża ścieżka pod dachem całym. A my sobie wejdziemy w najciekawsze miejsca tego obiektu, pokazujący skalę, jak to wszystko naprawdę było duże i niekonwencjonalnie tu rozwiązane. Coś byś dodał tutaj o tym holu od siebie?
Wracając do tego klosza, to był, tu był ogromny żyrandol, to na pewno.
Wszędzie marmury. To już
Yy, który po prostu już, no, jak widać, tylko został łańcuch mosiężny. Nic więcej.
tutaj takie wyjście na tarasik. Tam mieliśmy, widzieliśmy też, e, rozmawialiśmy o tym, że fajny jest stawek, to wszystko należące i ogród, który jest ten. Tu taka sala, można powiedzieć, była moim zdaniem balowa, no tak ją nazwę, bo widać ewidentnie, że tutaj te kolumny i taki, można powiedzieć, wielki dosyć yy, Wielka przestrzeń, na której mógłby występować albo zespół, albo mogły się tu odbywać jakieś fajne imprezki.
To na pewno, zwłaszcza że tutaj był kominek, yy, który...
Tak. A my oddamy skalę tego obiektu. Tutaj może staniesz sobie z tej strony, ja ci podam piłkę.
Aha, o!
Jak to wygląda tak naprawdę? Jestem dosyć daleko. Zaraz będzie po prostu do ciebie piłka szła na podanie. Zobaczymy skala. No, w piłkę można tu grać, spokojnie, nie? Więc skala tego obiektu jest naprawdę ogromna. Tutaj ktoś sobie zaprojektował to tak, że mógł, jakby to powiedzieć, prowadzić tutaj jakieś imprezy. Tu był ogromny kominek, niestety jacyś ludzie to już wszystko opróżnili. A tutaj zaczynało się królestwo wodne. Tu był mega wielki basen. Widać, że nie był dokończony. Jako jedyne, jedyne miejsce w tym obiekcie to po prostu zostało niedokończone. Jesteśmy teraz na prawym skrzydle tego. To było też widać z góry fajnie, że po prostu tutaj jest... E, próbowałem tu wlecieć sprzętem latającym, ale nie chciałem ryzykować. Tutaj był ten basen jako jedyny w tym obiekcie był niedokończony. Tu widać, że ktoś jeszcze zbierał się do zrobienia, skończenia tego, ale niestety się nie udało. No skala też jest okrutna, bo to ma no gdzieś ze sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Samego basenu, tak?
Tak.
Dokładnie.
Samego basenu, a tu od tego skrzydła do tamtego, no jest, jest troszkę me, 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 miejsca do tej, tej całej końcówki.
No sam dom ma między osiemset a tysiąc metrów kwadratowych, więc samo widać tą wielkość.
Tak. Dobrze, idziemy teraz na prawe skrzydło. Jeszcze w tym lewym skrzydle, które widzieliśmy też z góry, mamy jeszcze do obejrzenia jedno fajne miejsce, które też daje znowu skalę, jakie tutaj inwestycje były robione. Tutaj cały czas mamy podłogę marmurową, piłka znowu w grze. Ale najlepszy numer, co który mi się spodobał, to jest piękna kuchnia, nie? Kuchnia to jest, jest, jest bardzo imponująca. Widać jeszcze, no co tu widać? Widać luksus, który otaczał to, to miejsce. Nie wiem, jakie to są materiały, ale to są jakieś płytki kryształowe, które wielkie, wszystko stylizowane na jakieś... No, no nie widziałem jeszcze takiej kuchni. W każdym bądź razie stylizowana jest na jakiś tam swój styl, który ciężko mi nazwać. Częściowo została zachowana, bo tutaj nie było co wynieść tak naprawdę. Ale, ale no widać, że, że ta kuchnia to kosztowo pewno kosztuje nie, tyle, co nie jeden dom, nie?
No i mieli tutaj własny piec do pizzy wypiekania, więc to jest też...
Tak?
Yy, tak.
Czyli do takiego grzania dymem.
Typowo to piec do pizzy, to był typowy do, do, do wypiekania różnych na przykład jakichś yy, placków czy innych takich przyjemności smakowitych.
Tu winda na dół.
Techniczna winda to na przykład tam.
Tak, być może do, do jakiegoś tam potraw. A tutaj taki syp prawdopodobnie do, do odzieży albo do... No prawdopodobnie, no nie wiem, ciężko to nakreślić.
Na pewno do piwnicy.
Tak, do piwnicy. No nic, idziemy na teraz na te lewe skrzydło. Tutaj jeszcze mamy łazienkę dla gości. Czyli lewe skrzydło tak zwane mieszkalne prawdopodobnie. Tak to bardziej, kurde, będzie pasowało lepiej do tego. Mijamy garderobę. No, a tu mamy po kolei pokoje dla mieszkańców tego dworku. W każdym pokoju prawdopodobnie była dostęp do łazienki. Tak to wygląda, już niestety zniszczone, ale widać także, że to było wyrafinowanie tu skończone. To nie było zrobione tak byle jak. Tylko do każdego szczegółu, każdy się tutaj, widzę, mocno spinał. Mamy następne pokoje. Tutaj są łazieneczki. Prawdopodobnie miały być łazienki. Następny pokój.
Właśnie.
Tutaj jest pokój połączony z tym, co naprawdę też robi wrażenie i skalę tego następną. Wielki, naprawdę mega wielki miejsce, w którym prawdopodobnie usytuowana było jakieś jacuzzi. No i moje odbicie w takim dosyć dużym lustrze. Jest to naprawdę ogromne. Tutaj naprawdę zostały jeszcze jakieś części z tego wszystkiego. Bo takie wyjście już na stronę stawu. Jeszcze wejdę do tej jednej łazienki, którą pominąłem. Naprawdę też jest niesamowita. Tu taka, można powiedzieć, damska łazieneczka pod kolor jasny. Co tam są, jak schodzimy do piwnic? Tam też jest coś jeszcze ciekawego.
Najlepiej też pokazać, ale to jeszcze po drodze jeszcze jedna łazienka jest.
Tak?
Bo tu były trzy łazienki ogólnie na parterze, więc warto ją też pokazać.
Pominąłem ją.
Pominąłeś ją.
Ta na dole przy drzwiach wejściowych? To już nie wspomniałem. Może wejdziemy do piwnic, co?
Od razu możemy.
To schodzimy w piwnicę, są? Też są ciekawe. Piękne scho- schody takie występujące w zamkach, takie pod kątem. Zejście na dół. I mamy sobie zbiornik, który prawdopodobnie ktoś przynosi. Przygotował do wyniesienia. Jest do grzania ciepłej wody.
Piwnice są też mega ciekawe, ze względu też na, nawet chociażby na te tutaj stojące podpory.
Pięknie. Tak.
Wszystko jest wykonane w płytkach. To wygląda na to, że tutaj ktoś naprawdę robił to wszystko z gustem.
Takie drugie pomieszczenie jest tutaj także.
Takie samo. To jest prawdopodobnie winne pomieszczenie.
Do czego, do czego mogło to służyć?
Ale żeby tyle takie pomieszczenie, albo takie spiżarnie, można powiedzieć. Tam już nic nie mamy. Tutaj jest coś też.
To jest takie mniejsze pomieszczenie.
No to jest takie pomieszczenie techniczne, można powiedzieć, też przydatne.
No.
Ale nie było prawdopodobnie zastosowania na to pomieszczenie. Tak jak w innych pomieszczeniach, zaraz tutaj w piwnicy wyjdziemy.
Mniejsza łazienka taka.
Także łazienka.
Z ubikacją.
Sobie idziemy jeszcze tutaj głębiej w tę piwnicę. Tu już widać część taką techniczną, bardziej zastosowanie typu pralnia, typu jakieś, jakaś może zapasowa kuchnia.
Tu mogła być ta spiżarnia właśnie, Maciej.
Ekstra. Tak?
Tak, bo tutaj właśnie...
Zejście do tej windy z góry, co pokazaliśmy.
Tak, to jest właśnie wyjście do tej windy, która tutaj schodziła na dół, więc tutaj mogła być właśnie spiżarnia tego typu, nie?
Mhm. Tutaj mogła być pralnia prawdopodobnie, tak?
Tak, tak. Prawdopodobnie tu była pralnia.
Tak, tu są takie rzeczy, które przeznaczone są bardziej pod jakieś mycie, szorowanie. Idziemy jeszcze ostatnio, do ostatniego tego pomieszczonka, nie?
Mhm.
Nie, ro, robi ten, za, ten obiekt wrażenie niesamowite cały czas. Otworzysz drzwi?
Jest otwarte.
Tu mamy wejście do, techniczne do basenu, w którym już byliśmy.
Tu.
A tutaj prawdopodobnie serce ogrzewa, ogrzewalności. Tutaj były rury z gazem, serce domu, jeżeli chodzi o ciepło i ciepłą wodę.
Serce domu.
Tyle z tego zostało i pewno tylko będzie ubywało, nie będzie więcej tego wszystkiego, ale to, co zostało tutaj sobie możemy sfilmować. Cóż, nasza wycieczka się chyba kończy, nie? Po tym całym wspaniałym miejscu. Jakieś wnioski z tej wycieczki? Na mnie to zrobiło wrażenie. Widać, że ludzie, którzy mają pieniądze, potrafią mieć gu-, także gust w, w urządzaniu tego. Szkoda, że się tak to kończy, że nieudane jakieś inwestycje kończą się, czy ruchy, tym, że to idzie w dewastację, bo to naprawdę są świeże obiekty. To zostało prawdopodobnie zostawione w dwa tysiące trzecim roku, w dwa tysiące czwartym. No i smutne to jest, że to takie tak praktycznie mało użytkowane już jest, można powiedzieć, do, przeznaczone prawdopodobnie do rozbiórki, bo Wszystko jest rozebrane, wszystko pokradzione, więc to, co zostało tutaj, no nie wiem, czy się nadaje do tego. Smutne są wnioski, bo obiekt jest stosunkowo świeży i prawdopodobnie nie wiadomo, czy ktoś go odbuduje, ale... O. Ale niestety...
Ktoś jakby chciał to wyremontować, musi położyć tutaj parę milionów, mi się wydaje, bo zniszczenia są ogromne, a tym bardziej, że z całego domu ściągnięto dachówki.
No dokładnie, dokładnie, nie ma już dachówek. Takim skromnym, wejściowym stanem kończymy ten materiał i mam nadzieję, że wśród tych, którzy to oglądali, też to zrobiło wrażenie. Rozmach, zaawansowane tutaj technologie do budowy, plus jakieś takie niekonwencjonalne wykończenia naprawdę potrafią zrobić piorunujące wrażenie. Tymczasem ta podróż kończy się naprawdę takim, można powiedzieć tutaj, ostatnim ujęciem, a my grzejemy do następnych obiektów. Do usłyszenia.